Okay, so it's day four and I still am filled with energy.
Rozpoczynamy czwarty odcinek naszej wspólnej przygody i wciąż tryskam energią.
In fact, surprisingly enough, I actually have more energy, if you can believe it.
O dziwo mam nawet więcej energii niż wcześniej. Dacie wiarę? Będzie mi się lepiej spało.
And I'm going to sleep better.
To chyba dobry znak.
I think it's a good sign.
Innych pozytywów nie wymieniam, bo to zmusi mnie do jeszcze większego wysiłku.
I'm not gonna tell the others though, because then they'll make me work harder. Okay, so today we're <laughs> doing hula hooping, and I'm really excited about hula hooping.
Dziś bierzemy na tapetę hula hop. Nie kręciłam kółkiem od dzieciństwa.
I haven't done hula hooping since I was a little girl.
Ostatnim razem, gdy oglądałam występ z hula hop, zachwyciła mnie niezwykle gibka kobieta, która używała trzech kółek.
The last time I saw hooping was when I went to go see Cirque du Soleil, and this really flexible woman used three hoops, and then she kind of hung upside down and did all these cool things with it.
Zwisała nawet do góry nogami i wyczyniała z tymi obręczami niesamowite rzeczy. Mam nadzieję, że ja nie skończę z biodrami do góry, bo one nie są stworzone do zwisania, ale jestem pewna, że są stworzone do hula hop.
I hope they don't hang me upside down. These hips weren't made for hanging, but I'm sure they're made for hooping. While many think of it as a child's activity, hula hooping actually dates back to ancient Egyptians one thousand B C using dried grapevines.
Choć wielu uważa, że to zabawa dla dzieci, hula hop było znane już tysiąc lat przed naszą erą, kiedy to starożytni Egipcjanie korzystali z wysuszonych pnączy winorośli.
In thirteen hundreds, records were kept by doctors that actually documented a hooping craze in England.
Zachowały się również dokumenty z czternastego wieku świadczące o tym, że w Anglii panowała wtedy moda na kręcenie biodrami.
The name hula hooping actually came from a by sailors in Hawaii by changing hooping to hula hooping.
Obecna nazwa tej dyscypliny wywodzi się z czasów wypraw żeglarzy na Hawaje i tak z hop powstało hula hop. W ostatnich latach w Anglii znów zapanowała moda na kręcenie hula hop, co z pewnością wpływa pozytywnie na zdrowie ćwiczących.
In the last few years, a new hooping craze has begun in the U K, and it's actually quite
Tym razem mamy zajęcia z Dianą.
Okay, so we're here with Diana, and I'm ready to start my fourth sport in my Get Active Challenge.
W naszym programie zajmiemy się czwartą dyscypliną. Opowiedz nam nieco o hula hop. Skąd twoje zainteresowanie tym sportem?
So tell me a little bit about hula hooping. How did you get into this?
I was looking for a low impact form of exercise um, after taking a break from some of the things I was doing.
Po przerwie, jaką zrobiłam sobie od zwykłych zajęć, interesowała mnie forma ćwiczeń nieobciążających stawów.
And I found an ad for hula hoop and I pursued it, and I found this whole world on the internet that I didn't even know existed.
Wpadła mi w ręce reklama hula hop. Poszłam na zajęcia, a w internecie znalazłam całą masę informacji o tej dyscyplinie.
We've been teaching and having fun with hoops since two thousand seven.
Prowadzimy działalność i dobrze się bawimy od dwa tysiące siódmego roku.
We make all our hoops and uh, run classes, workshops, and we have a couple of cooperative things going on with other hoop companies.
Wytwarzamy nasze koła, prowadzimy zajęcia i warsztaty. Współpracujemy również z kilkoma innymi zespołami hula hop.
Nasze koła różnią się od tych, które można kupić w supermarkecie.
These are different from the ones you would buy in a supermarket. Usually they're bigger, they're heavier, so they go a little bit slower around your body, and that gives you a chance to get used to the rhythm.
Zwykle są one większe i cięższe, więc obracają się trochę wolniej, co ułatwia przyzwyczajenie się do rytmu.
Okay, nice. I need to get used to the rhythm. Did you catch that? What do you think? Should I become the new hooping star?
Myślicie, że mogę zostać gwiazdą hula hop?
It's all becoming one with the hoop.
Staję się jednością z obręczą.
Oh, sweet!
I kto jest królową Amazonek hula hop?
Hooping is becoming huge, and it's such a wonderful way to exercise.
Hula hop jest coraz bardziej popularne. To wspaniały sposób na ćwiczenie fizyczne. To dobry trening dla serca.
Hooping will give you a cardio workout. It'll help you to loosen your spine.
Pomaga rozluźnić kręgosłup.
We all get very fixed in our day-to-day lives.
Codzienna rutyna sprawia, że jesteśmy bardzo spięci i sztywni.
So because you're moving in a, in a rocking motion, you're rocking your pelvis, it actually moves through the spine in a kind of rhythmic, uh, wave-like motion.
Ruch kołyszący miednicy przenosi się na cały kręgosłup, który wprawiany jest w rytmiczny ruch falowy. To rozluźnia okolice całego kręgosłupa, poprawia zdolność utrzymywania równowagi, koordynację ruchów oraz w ogóle sprawność ruchową obu stron ciała.
And what that does is it helps you to loosen up the entire spine. It helps you with balance, coordination, and um, movement either side of the body.
Nawet jeśli jesteś praworęczna, możesz dzięki temu usprawnić posługiwanie się lewą częścią ciała.
So you actually, if you're very right-handed, you can learn to use the left-hand side of your body more.
Twój mózg działa w sposób bardziej zrównoważony.
So balance your brain,
Nice, like that.
To jest niezłe i czujesz się o wiele lepiej.
and, and it makes you feel good.
While hooping is considered a low-intensity workout, it's actually a really fun and creative way to lose weight and increase fitness.
Chociaż hula hop zapewnia trening o małej intensywności, to jednak jest to świetny sposób na zrzucenie kilku kilogramów i podniesienie sprawności fizycznej.
The coordination of body movement and breathing strengthens the torso muscles and enhances the flexibility of the spine.
Koordynacja ruchu ciała z oddychaniem wzmacnia mięśnie tułowia oraz zwiększa giętkość kręgosłupa.
It also strengthens your waist and knees, and you can burn up to two hundred calories in just thirty minutes.
Hula hop wzmacnia talię, biodra i kolana. No i w ciągu trzydziestu minut możesz spalić do dwustu kalorii.
I like hula hooping.
Hula hop mi się podoba, na razie nie idzie mi najlepiej, ale bardzo mi się to podoba.
Not very good at it, but I actually really like it. I feel fantastic.
Czuję się fantastycznie i czuję przypływ energii.
I really do feel invigorated. And actually, I'm glowing a little bit, if you can believe it.
Chyba jestem nawet nieco rozpalona. Zdecydowanie polecam wam hula hop.
Hula hooping, I definitely recommend it. You need to try it.
Powinniście spróbować, to wspaniała zabawa.
It's a lot of fun, and it definitely makes you happy.
Sprawi, że poczujecie się szczęśliwi. Następnym razem zamierzam zanurzyć się w aqua aerobik.
Tomorrow, I'm going to dive into aqua. I have two words for you. Hula hooping.
Zapamiętajcie te słowa hula i hop. Właśnie wróciłam z zajęć.
I have just come back from my hula hooping session, and I am officially an H A G.
Oficjalnie uznano mnie za K A H. Wiecie, co to oznacza? Królowa Amazonek hula hop.
Do you know what that stands for?
Dlaczego Amazonek?
Hooping Amazon Queen.
No bo one są takie silne i takie odważne, idą w nieznane, są bardzo aktywne.
Why do I say Amazon? You know those Amazon women who are so strong and so brave and go out and they do all these things and they have all these These moves and spins and trees.
Tak zwinnie się poruszają, huśtają się, trzymając się gałęzi. Właśnie tak było ze mną i z kołem.
Well, that's how it was with me and the hoop.
Z początku było nieco trudno, ale pod koniec wpadłam w rytm i hula hop było jak część mojego ciała.
It was a little bit hard at first, but then in the end, I got the feel of the hoop and it became part of my body.
Hula hop to moje nowe hobby.
Hooping is my new fascination.
Gdy na koniec oglądałyśmy pokaz w wykonaniu naszej instruktorki, byłyśmy zauroczone, aż się popłakałam.
And then watching the instructor doing her own little glamour bits at the end was absolutely mesmerizing. She actually made me cry, if you can believe it.
Tak, łzy w moich oczach.
Yeah, tears in my eyes, these eyes, glistening, just like this.
W tych oczach lśniły łzy. Hula hop to mój nowy ulubiony sport. Podoba mi się najbardziej z dotychczasowych dyscyplin.
Hooping is my new favorite sport. In fact, it's the best one so far.
Każda kolejna jest coraz lepsza. Następnym razem planujemy zajęcia w wodzie.
They just keep getting better and better. Tomorrow, swimming. I don't know.
Zobaczymy, co z tego wyniknie.
We'll see what happens.
Opracowanie wersji polskiej Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Głos Nadziei. Tekst Piotr Lazar. Czytał Dariusz Górski.